Siemka, witajcie w kolejnym vlogu i w dzisiejszym vlogu mam dla was y, bardzo dobrą wiadomość, ponieważ Kajtek, czyli ten bocian, którego wychowywałem od małego, już szybuje po niebie. Także jest to naprawdę super wiadomość, ponieważ y, rósł jak na żabach i już się wzbił w niebo, nawet zamieszkał na specjalnie dla niego przygotowanej e, platformie, co też później zobaczycie. Eee, no i cieszę się z tego powodu, że raz, że umie latać, a dwa, że nie wyrósł na takiego bocianiego debila, który cały czas się trzyma blisko domu, tylko po prostu umie sobie lecieć na większe odległości, gdzieś tam się spotykać z bocianami na polu, także to jest e, bardzo super. E, no i zaraz wyświetlą się Wam e, filmiki, które kręciłem cztery dni po kolei, gdy Kajtek już wzbijał się w powietrze i leciał na tą właśnie przygotowaną dla niego platformę. No i wzlatując z ziemi na tą platformę, robi coraz większe e, dystanse, co mnie również bardzo e, cieszy. No i ostatnio zdarzyła się taka sytuacja, one się zdarzają coraz częściej, że na przykład wzbija się w niebo i leci gdzieś bardzo daleko i wraca na przykład za godzinę. Także cieszę się, że umie również sobie radzić e, w terenie. No i co ciekawe, gdy jest gorąco, Kajtek e, wyczuwa to, że na przykład w dzień będzie gorąco i rano zlatuje sobie e, na ziemię, siedzi w cieniu drzewa i gdy oczywiście chodzi sobie wokół domu, zbiera sobie jakieś tam ślimaki, różne pędraki. No i gdy nadchodzi wieczór, dokładnie godzina osiemnasta, wyczuwa, że się już robi chłodniej, wzbija się w niebo, krąży, krąży nad naszą wsią i usiada na tą właśnie platformę. Także zobaczcie te klipy, które udało mi się nakręcić, gdy Kajtek już wzbijał się w powietrze.
Bo miał zaraz myśli samobójcze. Do takiej głębiny wpaść to jest, wiesz.
O, leci, leci. Gdzie on leci, szalony?
Cześć, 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 cześć.
Lecił Jara.
To on ćwiczy?
On coś może go gryzie po nodze.
O, bufuje.
Tak wygląda radość ze zdanego egzaminu na latanie. Patrz, leci!